Dobrze, dorobiliście się panowie, chwała wam za to, że budujecie ten naród, że zatrudniacie ludzi, że, że idziecie do przodu, bo to dzięki przedsiębiorcom, firmom, ta Polska się bardzo mocno rozwinęła i rozwija. I teraz jest następny etap. Teraz jest etap, żeby ludzie biznesu, którzy coś w życiu swoim stworzyli, zbudowali, poszli do polityki. Nie może być polityka tylko i wyłącznie zabetonowana dla polityków, bo całe życie byli politykami.
Mhm.
Nie. Ludzie sukcesu powinni być w polityce.
Z tym facetem, proszę państwa, inaczej niż dynamicznie się nie da, więc...
Nie, chciałbym dynamicznie, słuchaj, no przecież nie będziemy generalnie miauczeć.
Ale... No nie będziemy miauczyć i nie zdążyliśmy się przed naszą rozmową pomodlić. A mamy taką praktykę, że zawsze prosimy Ducha Świętego o prowadzenie, więc prosimy Cię, Duchu Święty, prowadź też tę naszą rozmowę. A mówię o tym dlatego, że od dwudziestego stycznia tego roku też coś się w światowej polityce i biznesie zmieniło. Za sprawą Donalda Trumpa, jego właściwie no tego, że uniknął y, śmierci po tym postrzeleniu, bardzo mocno wszedł w tą przestrzeń, mówiąc o tym, że to, co się w tej chwili w świecie dzieje, to jest również walka dobra i ze złem.